Każdego dnia zużywamy ogromne ilości wody, która jest niezbędnym elementem dla życia na Ziemi. Dlatego bardzo ważne jest zrównoważone gospodarowanie jej zasobami. W tym filmie zabierzemy Państwa do jednego z najważniejszych miejsc w Radomiu – oczyszczalni ścieków. Zaprosimy do odkrywania fascynującego procesu i pokażemy, jak wielką rolę w trosce o środowisko naturalne i czystość wód odgrywa oczyszczalnia ścieków. No to co? Zaczynamy? Oczyszczalnia ścieków mieści się na obrzeżach miasta Radomia, na działce o powierzchni 72 hektarów. W ostatnich latach została poddana gruntownej modernizacji, której celem było dostosowanie jej do zwiększonych wymagań zarówno formalno-prawnych, jak i ekologicznych.
Nasza oczyszczalnia przyjmuje zarówno ścieki socjalno-bytowe, jak i przemysłowe z terenu miasta Radomia oraz terenów okolicznych gmin. Każdej doby do oczyszczalni dopływa około 40 tysięcy metrów sześciennych ścieków. Stale inwestujemy i modernizujemy naszą oczyszczalnię. W ostatnim czasie skupiliśmy się na podniesieniu efektywności energetycznej oraz technologicznej przy procesach przetwarzania osadów. Chcielibyśmy, żeby nasza oczyszczalnia była postrzegana jako przedsiębiorstwo nowoczesne, proekologiczne, działające w oparciu o najnowsze technologie oraz rozwiązania techniczne dla polepszenia jakości życia w regionie.
Oczyszczalnia ścieków w Radomiu jest to oczyszczalnia mechaniczno-biologiczna. Proces oczyszczania ścieków można podzielić na trzy etapy: oczyszczanie wstępne, oczyszczanie mechaniczne oraz oczyszczanie biologiczne. Oczyszczanie wstępne i mechaniczne. Ścieki surowe siecią kanalizacyjną dopływają do komory wlotowej, a następnie zbiorczym kanałem wprowadzane są do budynku oczyszczania wstępnego. Do komory wlotowej doprowadzane są również ścieki ze stacji zlewnej zlokalizowanej na terenie oczyszczalni, do której beczkowozami zwożone są ścieki z regionu. W budynku oczyszczania wstępnego przy użyciu krat, a także sit o prześwicie 3 mm zatrzymywane są wszelkie duże zanieczyszczenia i śmieci. Następnie ścieki kierowane są do piaskowników z separatorem piasku i kieszenią tłuszczową. Tam ze ścieków usuwane są zawiesiny mineralne, tłuszcze, a także żwir i piasek, który po przepłukaniu i odwodnieniu w separatorach usuwany jest do kontenerów. Ścieki pozbawione grubszych zanieczyszczeń i piasku dopływają do pompowni pośredniej, której zadaniem jest przepompowywanie ścieków do wyżej położonych osadników wstępnych. W osadnikach usuwane są zanieczyszczenia organiczne. Następuje w nich powolne opadanie osadów na dno, a także uwalniane są tłuszcze, które unoszą się do góry. Zarówno osad, jak i tłuszcze są zgarniane i transportowane do zagęszczacza grawitacyjnego, gdzie w późniejszych procesach zostają wykorzystane do produkcji biogazu oraz energii elektrycznej. Podczyszczone ścieki z osadnika wstępnego dopływają do komory kierującej ścieki na układ biologicznego oczyszczania.
Oczyszczanie biologiczne. Układ biologicznego oczyszczania składa się z 5 ciągów technologicznych. Reaktory biologiczne są podstawowym elementem części biologicznej oczyszczalni. Ich rolą jest usunięcie ze ścieków zanieczyszczeń na drodze procesów biochemicznych z wykorzystaniem mikroorganizmów tlenowych. Mikroorganizmy te żywią się substancjami organicznymi ze ścieków. Podstawą efektywnego usuwania związków biogennych jest precyzyjny system sterowania dostawą tlenu. W zależności od zaprogramowanych wielkości dopuszczalnych, system sterowania zwiększa lub zmniejsza dostawę tlenu do procesu, tak aby utrzymać wymagane parametry technologiczne, co gwarantuje uzyskanie ścieków oczyszczonych o wymagalnej jakości, zgodnej z dyrektywami unijnymi. Z reaktorów biologicznych ścieki odpływają do 4 osadników wtórnych, gdzie następuje ostateczna sedymentacja i oddzielenie mikroorganizmów nazywanych osadem czynnym od oczyszczonych ścieków. Osad czynny zawracany jest przy użyciu pomp przez reaktory jako osad recyrkulowany. Sklarowane i oczyszczone ścieki z osadników odpływają do koryta pomiarowego, na którym zainstalowane są urządzenia do ciągłego pomiaru ilości i jakości ścieków, a następnie kierowane są do rzeki Pacynki, która łączy się z rzeką Radomką. W oczyszczalni odbywa się wiele procesów technologicznych, których zadaniem jest odwodnienie osadów, zmniejszenie ich ilości, zmiana składu, w tym redukcja zawartości substancji organicznych oraz stabilizacja biologiczna osadów. Zmieszane osady wstępne i nadmierne trafiają do komór fermentacji. Głównym celem procesu fermentacji jest przekształcenie struktury osadu ściekowego w ustabilizowany odpad, pozbawiony tendencji do zagniwania i bakterii chorobotwórczych. W procesie fermentacji związki organiczne ulegają degradacji, w efekcie którego powstaje biogaz. Produkcja biogazu kształtuje się na poziomie 5000 m3 na dobę. Produkowany biogaz po usunięciu siarki kierowany jest do zbiornika magazynowego, gdzie następuje uśrednienie jego składu i temperatury. Biogaz powstały w procesie fermentacji wykorzystywany jest na potrzeby własne oczyszczalni ścieków do produkcji energii elektrycznej i cieplnej w agregacie prądotwórczym oraz produkcji energii cieplnej w kotłowni. Energia ta służy do podgrzewania osadów w komorach fermentacyjnych, a także w zależności od pory roku do ogrzewania budynków zlokalizowanych na terenie oczyszczalni zimą lub zasilania ciepłem suszarni latem. Ewentualny nadmiar biogazu spalany jest w pochodni biogazu. Osad przefermentowany z komór fermentacji jest odwadniany przy użyciu pras, a następnie suszony. Proces suszenia osadów ściekowych na oczyszczalni ścieków w Radomiu odbywa się w suszarce taśmowej średniotemperaturowej z recyrkulacją osadu metodą bezpośrednią konwekcyjną, bez wymienników ciepła. Suszenie pozwala na zmianę postaci fizycznej osadów, co ułatwia ich transport, magazynowanie i zagospodarowanie. Proces suszenia nie zmienia w zasadzie składu chemicznego osadu, stąd też właściwości nawozowe pozostają bez zmian, a kaloryczność wzrasta w wyniku obniżenia zawartości wody.
Podsumowując naszą podróż do oczyszczalni ścieków w Radomiu, śmiało możemy stwierdzić, że rola oczyszczalni ścieków nie ogranicza się tylko do jej funkcji technicznych. Odgrywa ona kluczową rolę w edukacji, budowaniu świadomości ekologicznej i inspiracji do podejmowania działań na rzecz ochrony środowiska. Jest źródłem wiedzy, miejscem, gdzie społeczność może uczyć się o procesach oczyszczania ścieków, ochronie wód i wpływie naszych działań na ekosystemy.